Witam wszystkich w materiale, gdzie zrobiłem opening za pięćset złotych oraz dwieście tysięcy w przeliczeniu na walutę serwerową. Jeszcze przed odcinkiem losuję sto tysięcy, a jedynie co trzeba zrobić, zostawić suba z dzwonkiem, łapkę i komentarz ze swoim nickiem. Oraz na Discordzie macie również konkurs, link w opisie. P S. Oglądaj do końca, bo mam dla was niespodziankę. Dobra, widzowie, zaczynamy, no i lecimy. Ale głośno to czekajcie, troszeczkę sobie ściszymy, bo no łeb wybuchnie. Dobra, no i tak wygląda to na razie. Ty, dwie do piekielnej, dobra, nieźle. Ty, coś wypadło? Do legendarnej. Dobra, te klucze sobie będę... Lecimy. Ale te sety sobie będę odkładał po prostu. Pyk. Więc też będą do wywalenia, ale lecimy dalej. Dobra, odkładam sety. Pyk. Mamy vouchery. Oczywiście wszystkie vouchery będą, widzowie, na konkurs. Wszystko, co tu dropnę, to będzie na konkurs. Generalnie. Dobra, też mamy trzy legendarne. Później otwieramy, widzowie, kluczyki, te, które nam wypadną. Dobra, otwórzmy sobie tylko, dobra. Nikt się nie wkopuje. Serca. Tych kluczy naprawdę będzie dużo, będzie fajny opening z kluczy. Serca sobie tutaj schowamy. Eee, dobra, kolejny voucher. Dobra. Skrzynki dam i będzie na... Dla widza, dla widza będzie, widzowie. Eee, czekajcie, kupmy sobie. Damy, lecimy dalej. Serio, mam nadzieję, że tu się nie, wle nie wleci jakiś pewnie cheater, no nie? Bo będzie le leciutki przy przypał. Dobra, lecimy dalej. O, popiszą, piszą, niektórzy piszą, tak? To są najlepsi widzowie właśnie. Od początku mojej, przy mojej przygody z YouTube'em. To są właśnie widzowie prawdziwi. Dobra. Kto ogląda stream Majkiego, to syn... Kim ty myślisz, że jesteś? Są też, e, są też widzowie hejterzy, ale ja lubię hejterów, więc napiszemy jeszcze raz. Pozdro, ty będziecie na odcinku, dobra. Odkładamy sobie te itemki. Ty, chyba widzowie, jak dropniemy, dropniemy jakiś mocny miecz, to lecimy, lecimy z tym, z, żeby procent mocny wybrać. Dobra.
Ty, ale w ogóle e, nie dropło mi w ogóle żadna nete część, nie? Bo chyba może dropnąć teraz klatę z tego. No i nie dropło mi, nie? Więc pozdro. Do, dobry drop, dobry drop. Że nawet jednej, jednej, jednej klaty mi nie dropło. No to już troszeczkę, e, nie powiem, jest troszeczkę chore. Ale okej. Troszeczkę chore, ale okej. Lecimy, ostatnie, jaja. I dobra, widzowie, ale konkurs zrobimy na koniec, wam powiem jaki będzie. E, to mamy... Mm, to walić, idziemy otwierać skrzynki, spawn. I let's go. Zobaczymy. No żadnej, żadnej nete części mi nie dropła z tego, nie? Więc pozdro. Patrzcie, um, C H jeden. No klata miała dropnąć, no chociaż jedna, no ale poza, ja tu liczyłem na z pięć sześć klat, nie? Ale no, mm, bywa i tak. Lecimy ze skrzynkami. Dobra, mm, od najgorszej sobie zaczniemy. Epicka, co tu może dropnąć? O, jakieś gówno, to bez animacji. Dobra, totalne gówno. I legendarna epicka. Legendarna jest tutaj. O, no i to już jest fajny dropik. A piekielnia też jest spoko. Dobra, ale która z gorsza będzie? O, nie wiem, dobra, otworzymy sobie tą, tą animacją, let's go. Nie, jak tu mi dropnie miecz, nedę, to sobie jeszcze zrobię procenty. No ale nie sądzę, nie sądzę, żeby dropło generalnie, nie? Jak mi nie dropło z jaja, to... Okej, zarąbiście, koksik. Przyda się na pewno. Okej, fajnie. Fajnie. Naprawdę fajny dropik. O, buty. Ajajaj. Fajerwerki? A, przydadzą mi się. Na pewno będę miał elytrę. Zaraz to na pewno się przydadzą, no. U, to ten jakby wleciał. Kurde, mocno, mocny, mocny dropik, mocny dropik, nie? No. M V P może? O, M V P dla widza, no dobra, przynajmniej dla widza mamy M V P-ka, nie? Oj, kill off, stop. O, jednak dupa, zarąbiście, zarąbiście. Miecz jakiś, miecz, coś, ten typu. Nie, dobra. Koksik kolejny, przyda się. Bo mało koksików mamy. Okej. Spoko.
Oj, miecz przeleciał, ajajaj. Jak mi przykro. Kupimy z rynku na wyżej, a w sumie kas... Nie wiem, zobaczymy ile to będzie kosztować w ogóle. Eee... Okej. Otwórz z animacją. Piekielnia, dawaj, piekielna, dawaj, dawaj. O ja pierdzielę, tu będzie w ogóle gówno. O ja, dobra, dobra, nie, to ja już nie liczę na nic, nie? O ja pierdzielę. Okej. Brodawki się na pewno przydadzą, nie? Nie wiem do czego, ale na pewno będzie mi przydatne to. Mhm, okej. Super. Ja w ogóle jeszcze nie widziałem tutaj żadnej nety itemu, nie? A przypomnij mi sobie, jak to wygląda. Miecz, okej. No okej, no spoko. Eee, myślałem, że będzie lepiej generalnie, nie? Myślałem, że będzie lepiej, <laughs> ale jest chyba, kurwa, tragicznie, tragicznie. Nie, no daj coś. Nie gadaj, że... Takie gówno. Dobra. I ostatni klucz. Jestem załamany dropem. Skrzynia bohaterów, skrzynia rapy. Czyli skrzynia rapy jeszcze jest najlepsza. Dobra, widzowie, mamy mieczyk. Jest na nim trzydzieści jeden procent. No i e, dał mi go, już wam mówię, The mister Shadow dwieście jeden, więc pozdro dla niego, pozdro dla ciebie, wariacie. No i robimy, widzowie, procent na meczu. Uzgodniliśmy że tutaj z kolegą, że no trzydzieści dwa procent po prostu już zostawiam i najwyżej kolejny miecz się weźmie. trzydzieści dwa już myślę, że spoko, to już kosztuje jakoś dwadzieścia jeden tysięcy, więc myślę, że spoko opcja. No i lecimy. E, tylko jak to się robiło? Kowal? Yy, kurwa. O dobra, mam, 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 widzowie, mam kowala. Dobra. Eee, I kosz. Czekaj. O dobra. dziewiętnaście, siedemnaście, dziesięć. A on w ogóle miał trzydzieści jeden procent na tym meczu. Nie wiem, czy mu się to opłacało, ale dobra, no. Nic nie pisał. dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, dwa, dwanaście, trzy, dwanaście, pięć, trzynaście, osiemnaście, szesnaście. Jak do pięćdziesiąt? Nie wiem, jaki jest max w ogóle. pięćdziesiąt coś chyba. pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt osiem chyba. czternaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwadzieścia, trzynaście, pięć, siedem, piętnaście. Oj, no słabo coś leci. Słabe C, ale zaraz na C, nie? Trochę to będzie trwało, nie ukrywam. No ale ja spokojnie sobie nagrywam tutaj i czekamy na coś mocnego. trzydzieści dwa, dobra. E, I teraz ile to kosztuje? Czekajcie, najsłabszy taki miecz kosztuje piętnaście ka, no to on już będzie trzydzieści dwa, już chodzi dwadzieścia jeden tysięcy. Czyli już mamy profit, już mamy profit od kolegi, mamy siedem tysięcy profitu. Mm. Ty, jest git. Idę ogarnąć kolejny mecz i zaraz będę. Dobra, widzowie, mamy kolejny me-, miecz od The mister Shadow dwieście jeden, tak? dwieście jeden, żebym nie pomylił, czekajcie. Eee, tak, dwieście jeden dokładnie. I lecimy dalej. jedenaście, szesnaście, dziewiętnaście, dwanaście, pięć, dziewięć, dwadzieścia dziewięć, sześć, jeden, pięć, piętnaście, dwa, sześć, szesnaście, dwadzieścia cztery, Dobra, uwaga widzowie, daję kordy. Macie tutaj, kurde, nie mogę tego tworzyć, nie wiem, macie tutaj po prostu sety. Refa wam nawet zostawię, tutaj macie, nawet tyle refa wam zostawiam i tyle. E, kordy dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć na minus tysiąc dwieście trzydzieści osiem. No jest to najniższa kratka, nie? Minus pięćdziesiąt dziewięć, więc kto pierwszy, ten lepszy. Pozdro! Dobre widzowie, w tym odcinku to jest wszystko. Dzięki za oglądanie. Wiem, że uwielbiacie takie openingi na moim kanale, dlatego no, dla was to zrobiłem. Zostaw suba z dzwonkiem, oczywiście łapkę, no i oczywiście napisz swój nick w komentarzu, bo robię mega dowalony konkursik na te rangi. No i co, trzymajcie się, no i widzimy się już w następnym odcinku. Pozdro! No i generalnie nie opłaca się otwierać, bo było to wartości około dwustu tysięcy, bym miał dwieście tysięcy, a tak mam, no sami w sumie wiecie co. Elo.